Witamy na konferencji prasowej po drugiej kolejce forBET czwartej ligi. Polonia Lidzbark Warmiński podejmowała Jeziorak Iława, wynik 2-2. O komentarz do tego spotkania poprosimy trenera gości Daniela Madeja.
Dzień dobry. No, cieszymy się na pewno z tego punktu. Już graliśmy tu ostatnio kilka razy i nie udało nam się wywieźć choćby punktu. Także cenimy ten punkt, cieszymy się. Choć jakby patrzeć na to wszystko, jeszcze w 96 minucie mieliśmy na 3-2. Na pewno zespół gospodarzy dużo więcej miał klarownych sytuacji, ale no, liczy się to, co jest w sieci, tak? Dziś w sieci jest 2-2 i cieszymy się z tego punktu. Na pewno nasza gra dzisiaj nie wyglądała za dobrze, ale gra się tak, jak przeciwnik pozwala i zrobiliśmy to, co mogliśmy, tak? Wielki szacunek dla zawodników, że walczyli do końca. Paradoks jest taki, że mieliśmy idealne sytuacje na 2-2, a strzelamy bramkę na 2-2 po błędzie bramkarza przeciwnika. Także wielki szacunek dla chłopaków za walkę do końca, za determinację. Cenimy ten punkt i czekamy na następny mecz. Dziękuję.
Dziękujemy. O komentarz do tego spotkania poprosimy trenera Polonii Daniela Wierzbowskiego.
Witam serdecznie. Myślę, że na wstępie duża, duża presja była dzisiaj. Widać to było po chłopakach, że bardzo chcą się zrehabilitować za ten niedzielny mecz w Elblągu. No i to było widać w początkowej fazie meczu, że popełnialiśmy proste błędy. Po takim prostym błędzie Jeziorak tutaj udało im się zrobić karnego, tak? Hubert Szramka wykorzystał go pewnie. No i myślę, że tutaj troszkę powietrze z nas wtedy puściło, zaczęliśmy dochodzić do sytuacji. Tak jak tutaj trener Daniel wspomniał, mieliśmy tych sytuacji na pewno o wiele więcej. No i znowu gdzieś tam wracają nasze stare demony, gdzie mamy sytuację od razu zaraz po strzeleniu bramki, możemy dołożyć drugą, trzecią, nie strzelamy tego, fajnie zaczynamy, wchodzimy w drugą połowę od razu z bramką po rzucie karnym. No i dalej brakuje nam konsekwencji, cierpliwości w graniu, w budowaniu tej gry. Za chaotycznie dzisiaj to wszystko wyglądało. No i koniec końców Skarcił nas los. Dobrze, że nie skarcił po raz drugi właśnie w tej 96 minucie. No i podział punktów w Lidzbarku. Jedyne co jest na plus, to chyba to, że ta twierdza dalej nie pękła, ale my tu na pewno mocno bijemy się w pierś dzisiaj za ten wynik, bo dla nas to jest jak porażka, że mając ułożony mecz od drugiej połowy, od początku drugiej połowy nie potrafimy dalej konsekwentnie, z dojrzałością, gdzie mamy naprawdę dojrzały zespół, no tak się wydaje, nie potrafimy tego dowieść i w ostatnich sekundach, w ostatniej fazie meczu gdzieś popełniamy proste błędy, czy to indywidualne, tak jak dzisiaj, czy też w Elblągu. No i myślę, że ten limit już na tą rundę chyba powinien się zakończyć i od następnego spotkania powinniśmy wszyscy wyjść i razem gdzieś iść do przodu, zdobyć pierwsze 3 punkty i dalej się nie zatrzymywać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Polonia Lidzbark Warmiński, Jeziorak Iława 2-2. Do zobaczenia.
Dziękuję.